Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku omówimy kolejny jubileusz, albowiem w tym roku mija 15 lat od premiery teleturnieju Czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty? I to nie tylko w Polsce, no ale na całym świecie. Dzisiaj właśnie omówimy ten fakt w wymiarze światowym. Być może również skuszę się na omówienie 15 faktów o wersji polskiej, no ale do tego dojdziemy. Na razie 15 faktów na 15 lat. Czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty na świecie? Fakt numer 1. Program powstał jako segment w programie Howarda Sterna. Jeśli znacie program Howarda Sterna, to nie muszę wam tłumaczyć, że to jest taki radiowy talk show. No ale generalnie zaczynał ten teleturniej w ogóle jako segment właśnie w programie tego człowieka, który notabene był jurorem w America's Got Talent swego czasu. Fakt drugi. Pierwotny tytuł brzmiał: Czy pamiętasz szkołę podstawową? Fakt trzeci. Twórca formatu to Mike Burnett. Fakt numer 4. Teleturniej w USA miał 3 życia. Fakt numer 5. Nadawano go w 54 krajach. A wracając jeszcze do faktu numer 4. No tak, Fox dwa razy, Konsorcjum, ale to było, tak, to następowało zaraz po sobie. Pierwszy bieg Foxa i w Konsorcjum. I jeszcze Nickelodeon w 2019 roku. To jest w ogóle dość złożona sprawa. Więc tak, wracając do faktu numer 5. Nadawano go w 54 krajach. Fakt numer 6 oraz w 39 wersjach językowych. Fakt numer 7. Więcej niż jedną wersję językową miały Kanada, Indie oraz Belgia. Fakt numer 8. Pierwszą wersją po USA była wersja chińska. Bo jako że Amerykanie zaczęli w lutym 2007, Chińczycy już zaczęli w maju 2007. Tak to wyglądało. Fakt numer 9. Program emitowano w 68 stacjach telewizyjnych. Emitowało 68 stacji telewizyjnych. Fakt numer 10, w tym 3 publiczne. Te 3 publiczne to portugalska RTP, szwedzka SVT oraz austriacka ORF. Fakt numer 11. Program prowadziło 83 prezenterów. Fakt numer 12. W 2007 roku emisja wystartowała w 32 krajach. 32 na 54 już w pierwszym roku. No czyli później było już tylko gorzej, krótko mówiąc. Fakt numer 13. Najmłodsza wersja pochodzi z indyjskiego stanu Malayalam. Wystartowała w 2021 roku. Fakt numer 14. Najdłużej trwająca wersja w jednym kawałku to wersja szwedzka. I fakt numer 15. Szwedzka jedynka nadawała program 9 lat bez przerwy, od 2011 do 2020 roku. I tak wygląda 15 faktów na temat teleturnieju Czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty w wymiarze światowym. Jeżeli ten film wbije 15 łapek w górę, wówczas będzie tyle samo faktów o wersji polskiej. Wchodzicie w to? Tak więc czekam na wasze łapki w górę i na wyświetlenia, i na wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.